Potwierdzeniem innowacyjności Plasma System Spółka Akcyjna są dwie umowy podpisane z Polską Agencją Rozwoju Przedsiębiorczości na dofinansowanie projektów innowacyjnych w ramach Programu Operacyjnego Innowacyjna Gospodarka. Projekty dotyczą opracowania i wdrożenia innowacyjnych technologii produkcji ekranów szczelnych kotłów energetycznych i zwiększenia trwałości kół w transporcie szynowym. Przyznana kwota dofinansowania obu projektów to ponad dwanaście milionów złotych. Realizacja inwestycyjnych projektów unijnych wymaga ścisłej współpracy z krajowymi i zagranicznymi jednostkami naukowo-badawczymi, ale jest możliwa przede wszystkim dzięki potencjałowi spółki opartemu na nowoczesnych technologiach, wysokiej klasy kadrze inżynieryjno-technicznej i pracownikach produkcyjnych o najwyższych kwalifikacjach. Plasma System S A, wykorzystując szanse związane z uczestnictwem w programie operacyjnym Innowacyjna Gospodarka, przygotowuje się do uruchomienia na skalę przemysłową aplikacji technologii laserowych, takie jak laser cladding i laser hardening. Tego dotyczy trzeci wniosek o dofinansowanie złożony w Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości. Oczekujemy na ogłoszenie wyników naboru. Plasma System S A planuje w perspektywie dwóch lat wejście na główny parkiet giełdy papierów wartościowych. Pierwszy krok już uczyniliśmy. Od dwudziestego szóstego lutego spółka jest notowana na rynku New Connect, dedykowanym właśnie dla innowacyjnych spółek o wysokim potencjale wzrostu. Uważam, że Śląski Portal na Rzecz Innowacji jest dobrym pomysłem na pogłębienie współpracy pomiędzy przemysłem a ośrodkami naukowymi.